Dzień dobry, dzień dobry, udało się, jestem. Zaplanowałam ten live, że zrobię go o ósmej trzydzieści, ale kiedy włączyłam Instagrama i chciałam kliknąć na żywo, okazało się, że nie mam tej opcji. W związku z tym musiałam trochę powalczyć, zainstalować i odinstalować, no i mamy ósmą pięćdziesiąt dwie. No dobra, witam Cię bardzo serdecznie. Ja nazywam się Marta Nawrocka i jestem ekspertką od prostych rozwiązań technologicznych w biznesie online. Pracuję głównie z kobietami i pomagam im prowadzić biznes bez technologicznego stresu. Również edukuję, tak byś mogła oszczędzać czas i mieć realne zyski, bez spiny i bez technologicznego chaosu. Dziś włączyłam się na ten live, żeby porozmawiać z Tobą na taki temat, czy naprawdę musisz mieć wszystko gotowe, żeby zacząć. Mam tutaj sobie notatki, więc będę sobie zaglądać. I jest to takie hamujące nas przekonanie, że wszystko musi być idealnie dopięte na ostatni guzik, żeby wystartować. Może nawet nie to, że idealnie, bo tutaj by się odzywał nasz perfekcjonizm. Bardziej tu chodzi o to, że chcę mieć, nie wiem, gotowe treści na cały miesiąc, żeby po prostu wystartować. Myślę, że część osób zmie- zmierzy się z czymś takim, także jeśli to dotyczy Ciebie i oglądasz z odtworzenia tę transmisję, no to daj znać w komentarzu, co Ciebie najbardziej powstrzymuje przed startem. Czy w ogóle masz już pomysł? A jeśli masz, to co Cię, co Cię stopuje, tak? Czy perfekcjonizm, czy technikalia, może brak czasu, albo może coś innego. Także jestem bardzo ciekawa. I teraz co chciałam powiedzieć, to tak. To jest bardzo częsty mit, który słyszę właśnie od kobiet, że trzeba mieć stronę internetową, logo, grafiki, jakąś strategię i dopiero wtedy można zacząć. No i nie wiem, daj znać, czy brzmi to dla Ciebie znajomo, bo powiem Ci, że to, to nieprawda, tak? To nieprawda, że musisz czekać, że musisz czekać. No i co? Wtedy zostaniesz z tymi treściami i no i straciłaś już, tak? Straciłaś czas, straciłaś energię. W związku z tym szybki start jest lepszy niż żaden start, tak? I czekanie na, na lepszy moment. Wystartowanie już to budowanie sobie społeczności, tak? Nie musisz mieć jeszcze produktu, nie musisz mieć nawet pomysłu na ten produkt, startujesz i po prostu budujesz społeczność. Budujesz społeczność, badasz ich potrzeby i wtedy, i wtedy dopiero tworzysz coś, co będzie dla nich najbardziej odpowiednie. I chciałabym Ci powiedzieć, co warto mieć na start. Zrobiłam sobie listę i podzieliłam na takie, które są musowe, tak? Takie must have i takie nice to have. No i też, czego nie musisz mieć na start. No, warto byłoby mieć pomysł na produkt cyfrowy, ale tak jak powiedziałam Ci przed chwilą, możesz zacząć i bez tego, tak? Kiedy ten pomysł na produkt cyfrowy już masz, masz plan na niego, masz rozpisane, jak on ma wyglądać, no to fajnie będzie wtedy zrobić sobie stronę sprzedażową. Może być w WordPressie, może być w Canvie, może być na przykład w jakimś programie do tworzenia newsletterów. Jeśli masz już ten pomysł, pamiętaj, nie musisz mieć produktu, tak? Wystarczy pomysł, ponieważ możesz sprzedać coś, co jeszcze nie powstało, też badając rynek, czy jest to potrzebne. Czy potrzebujesz mieć bramkę płatności? Nie potrzebujesz, bo możesz równie dobrze podawać numer konta w wiadomości, tak, w mailu i po prostu przyznawać dostęp do czegoś, kiedy ta osoba już Ci zapłaci. Czy kiedy właśnie ona zapłaci, a Ty już sobie stworzysz swoją platformę, tak, bo stwierdzisz, że zainteresowanie jest takie, że rzeczywiście chcesz, żeby to po prostu, żeby to po prostu działało, tak, żeby to sprzedawać. Czyli żadna rozbudowana strona, żadna jakaś tam pełna auto-, automatyzacja, że ktoś wchodzi, klika do koszyka, płaci i dostęp wysyła się samodzielnie. Tak naprawdę nie potrzebujesz tego na początek. Wiem, że fajnie byłoby mieć, bo wygląda się tak wtedy może, nie wiem, bardziej profesjonalnie, tak? Ale naprawdę nie jest to potrzebne i nie chciałabym, żeby to Cię zatrzymywało. Profesjonalne grafiki i wideo, pamiętaj, że wszystko przyjdzie z czasem. Rób tak, jak teraz potrafisz, działaj z tym, co masz. Możesz wrzucać zwykłe zdjęcia, tak? Możesz wrzucać rolki, które nie będą obrobione. Wrzucaj takie, jakie potrafisz w tym momencie. No i czy musisz mieć jakąś strategię? Nie musisz mieć na razie strategii, nie musisz mieć, nie wiem, wybranych swoich kolorów, nie musisz mieć logo. Po prostu zacznij, a wszystko przyjdzie z czasem. No i co? Myślę sobie, że możesz mieć też jakieś takie blokady, które nie są właśnie perfekcjonizmem, tak jak Ci mówiłam, tylko na przykład możesz mieć obawę przed technologią. I tutaj chciałabym Ci powiedzieć, że Cię tu bardzo chętnie wesprę i właśnie jeśli obserwujesz mój profil, to będę tutaj Cię edukować, jak korzystać z prostych narzędzi, jak korzystać z szablonów, jak korzystać z takich rzeczy, które, nie wiem, nie wymagają płatności na początek, nie musisz kupować drogich programów, jakichś drogich programów do obróbki wideo, do obróbki zdjęć i tak dalej. Jeśli boisz się oceny, to pamiętaj, że Twoje klientki nie szukają perfekcji, tak? Być może są takie, które tego, tego oczekują, tak? Ale generalnie rzecz biorąc nie oczekują perfekcji, tylko oczekują Twojej wiedzy i tego, jaką Ty wartość będziesz dawać. Jeśli masz chaos w głowie, bo na przykład masz mnóstwo pomysłów na produkt i nie wiesz, nie wiesz na jaki się zdecydować, to rozpisz sobie wszystko na kartce, jeśli lubisz, jeśli nie, no to możesz sobie rozpisać, nie wiem, w Wordzie na przykład. I popatrz sobie na to z lotu ptaka, tak? Pomyśl sobie, co chciałabyś najpierw, tak? Pokazać, co chciałabyś najpierw zakomunikować, jaką wartość dać. No a potem skup się na pierwszym zadaniu. Jeśli Twoim problemem jest brak czasu, no to zacznij od jakiegoś bardzo, bardzo małego produktu, na przykład jakiegoś P D F-a, jakiejś checklisty, jakiegoś mini kursu. Tak? Zawsze lepiej jest zacząć od czegoś małego i badać, badać rynek. Chociaż oczywiście no, każdy ma swoje też zdanie, tutaj niektórzy uczą inaczej. Opowiem Ci o mojej jednej klientce. Moja klientka jest logopedą i ona właśnie stworzyła swój kurs, nagrała go telefonem, bez żadnej obróbki. Takie proste ćwiczenia. Opowiedziała w nim o prostych ćwiczeniach, które rodzice mogą z dziećmi wykonywać, no żeby właśnie te dzieci lepiej, lepiej poprawniej mówiły. Ela wrzuciła te filmy na dysk Google, ogłosiła, ponieważ miała dużą społeczność, ogłosiła, że sprzedaje ten kurs i po prostu podawała numer konta i po płatności wysyłała link do dysku Google. I szło jej to, tak? No ale w pewnym momencie okazało się, że no więcej czasu spędza na wysyłaniu maili niż, nie wiem, na pracy z, ze swoimi małymi pacjentami. W związku z tym odnalazłyśmy się i no i ma teraz platformę kursową, ma wszystko zautomatyzowane, no ale zaczęła z tym, co miała. Tak? Zaczęła z tym, co miała. A w ogóle roz-, swoje działania rozpoczęła od tego, że kiedyś nagrała jakieś filmiki dla, dla właśnie swoich takich klientów stacjonarnych i ponieważ miała je w telefonie, to stwierdziła sobie, a wrzucę je na TikToka. No i po prostu tak to się potoczyło. Ma teraz ogromną społeczność i zarabia ponad siedemdziesiąt tysięcy na miesiąc. Także naprawdę można. No i nie miała sklepu, tak? Nie miała sklepu, sprzedawała przez maila, ruszyła i działa teraz naprawdę bardzo prężnie. Chciałabym Ci powiedzieć, że to Twoje doświadczenie jest ważne, bo wsparcie techniczne i proste narzędzia znajdą się.
Zastanów się, czego potrzebują Twoje klientki, co mają, co możesz im dać, jak je realnie wesprzeć i tak na to patrz, że Twoją misją jest pomaganie, a nie skupianie się na tym, żeby było idealnie. Chcesz trafić do takich osób, które docenią to, jaką masz wiedzę, jakie masz, masz doświadczenie, co im chcesz przekazać, co ich, czego chcesz ich nauczyć, a nie dla takich, które chcą, żebyś miała, nie wiem, idealnie zmontowane filmy i idealnie wykadrowane zdjęcia. Powiem Ci, że to było właśnie też moją, moją, że tak powiem, zmorą, ponieważ ja też nie, nie zaczynałam swoich działań, a wynikało też to z tego, że skoro zajmuję się profesjonalnie czymś dla różnych osób, tak, skoro robię im strony internetowe, tworzę im newslettery, podpinam wszelkie, wszelkie bramki płatności, czy na przykład właśnie tworzę automatyzację, no to, że ja powinnam wystartować i właśnie mieć wszystko, tak, żeby wszystko było pięknie, żeby wszystko było gotowe na tip-top. No i to właśnie to takie przekonanie mnie gubiło, ponieważ, ponieważ bardzo długo, bardzo długo właśnie tak zwlekałam i wydawało mi się, że muszę wszystko i odsuwałam ten start na później, na później, na później. Też mi się wydawało, że muszę mieć tych treści przygotowanych na nie wiadomo ile czasu. No i przez to właśnie stałam w miejscu, ale postanowiłam ruszyć i, i jestem tutaj teraz. Także mam nadzieję, że weźmiesz sobie z tego live'a jakieś myśli dla Ciebie. Zapamiętasz, że nie musisz mieć wszystkiego, możesz zacząć, zacząć od malutkich kroków, testować i rozwijać. Pamiętaj, że możesz też zrobić kurs, który na razie będzie nieidealny, a tylko w międzyczasie będziesz, yy, będziesz ulepszać, tak? Osoby, które pierwsze przystąpią, mogą mieć dostęp, że tak powiem, dożywotni na przykład i yy, każde Twoje aktualizacje będą po prostu zawsze dostawać, tak? No i Twoje klientki, Twoje odbiorczynie chcą Twojej wiedzy, a nie Twojej perfekcji. Pamiętaj, że chcesz też im pokazać, że one nie muszą być w czymś idealne, tylko po prostu muszą działać. No dobrze, daj mi znać w komentarzu, czy to niezaczynanie, bo wszystko musi być gotowe, jest Ci bliskie. No i co będzie Twoim pierwszym krokiem, żeby zacząć? Daj mi w ogóle znać, czy decydujesz się zacząć. W takim razie ja będę kończyć. Życzę, życzę Ci pięknego poniedziałku, pięknej pogody słonecznej, no i życzę Ci też pięknego tygodnia. Mam nadzieję, że będziemy się widzieć na żywo częściej, że dojdę znów do wprawy, bo miałam bardzo długą przerwę w robieniu różnych live, więc myślę, że dojdę do wprawy. Na jutro na godzinę dziewiętnastą zapraszam Cię na webinarium, które odbędzie się na YouTubie na żywo i na tym webinarium pokażę Ci, jak mm, tworzyć interaktywne P D F-y. Więc jeśli Twoim planem jest zrobić na przykład jakąś checklistę, czy jakiś, nie wiem, workbook, no to na pewno Ci się to przyda. Będę jeszcze informować i będę też linka podrzucać. Także jeśli ten temat Cię interesuje, no to mam nadzieję, że będziesz jutro ze mną. No dobra, to kończę i do zobaczenia.